Cześć, z tej strony Pawlos. Na życzenie użytkownika robię ten poradnik o wgrywaniu map survival do Serious Sam trzy. Zapraszam. Pokażę to na przykładzie mapy Mountain Forest dwa zero pobranej z naszej strony. Po pobraniu mapy wchodzimy w mój komputer i szukamy folderu, w którym mamy zainstalowany Steam. Standardowo jest to C, Program Files, Steam. Gdy już jesteśmy w folderze Steam, wchodzimy w folder Steam Apps, Common, Serious Sam trzy, Content, Serious Sam trzy. Następnie rozpakowujemy archiwum z pobraną mapą i przenosimy plik o zakończeniu G R O do tego folderu. Niektóre mapy wymagają dodatkowych tekstur i modeli. Zwykle instaluje się je w taki sam sposób jak mapy. Na końcu włączamy tryb Moddable. Myślę, że z samym włączeniem mapy sobie poradzicie. Dzięki za obejrzenie.